Tworzenie licencji w PressUnite. Aby dodać licencję, zaloguj się do serwisu. Następnie z górnego paska menu kliknij Licencje, a następnie Dodaj licencję na materiały. W formularzu wpisz tytuł swojej licencji. Będzie on wyświetlany przy dodawaniu materiału. Teraz zapoznaj się z treścią licencji oraz ustal, na jakich polach eksploatacji chcesz odsprzedać swój materiał. Określ zakres terytorialny, czyli w jakich krajach Twój materiał może zostać wyemitowany. Określ również czas tworzenia licencji. Dopuszczalny zakres modyfikacji utworu oraz ustal, czy chcesz odsprzedać na zasadzie sublicencji. Po zapoznaniu się z pozostałą częścią licencji możesz również sam zdefiniować pola eksploatacji, czas trwania umowy, zakres modyfikacji, jak również postanowienia dodatkowe. Jeśli wszystko już uzupełniłeś, kliknij przycisk Zapisz licencję. Licencja została zapisana.